The Electric State to przygodówka science fiction, którą od wczoraj można oglądać na Netflixie. Zarówno przed, jak i za kamerą jest cała czereda bardzo znanych nazwisk. Bo za reżyserię tego filmu odpowiadają bracia Russo, za scenariusz odpowiadają Stephen McFeely, Christopher Markus, czyli to jest ekipa, która odpowiada za takie niesamowite hity u Marvela jak Avengers Wojna bez granic i Avengers Koniec gry. A przed kamerą mamy w głównej roli Millie Bobby Brown, oprócz niej Christophera Pratta, Ke Huy Quana, Stanleya Tucciego, Giancarlo Esposito. Po mniejszych rolach mamy nawet Briana Coxa, Jenny Slate, Woody'ego Normana czy Colmana Domingo. Więc jest tutaj znanych ludzi naprawdę, naprawdę sporo. A film opowiada o tym, jak osierocona nastolatka wyrusza na poszukiwania zaginionego brata z tajemniczym robotem u boku oraz napotkanym po drodze przemytnikiem i jego dowcipnym pomagierem. Także gdyby to był film, który wchodziłby do kin i widziałabym taką zbieraninę twórców i taką obsadę, to miałabym wielkie oczekiwania i wielkie nadzieje w związku z taką produkcją. Ale ponieważ tutaj za tym wszystkim stoi Netflix, chcąc nie chcąc zaczęła mi się powoli włączać czerwona lampka. Bo umówmy się, ale to, co Netflix robi ostatnimi czasy, jeśli chodzi o filmy, no to jest to raczej sieka, papka i lekka kaszana, bez większego polotu. Tutaj myślę, przykładów można mnożyć, ale na moim kanale ostatni taki film od Netflixa, który recenzowałam, to jest film Znowu w akcji, który okrutnie mi się nie podobał, a też miał bardzo dobrą obsadę, więc chociaż naturalnie planowałam od samego początku obejrzeć The Electric State, no to miałam z tyłu głowy, że o, to Netflix, więc znowu może być tak jak zawsze. I jak jest? No cóż, zaczynało się nie do końca oryginalnie, ale jednak jakaś obietnica była. Film osadzony jest w alternatywnej rzeczywistości w latach 90. ubiegłego wieku, rzecz jasna, kiedy to roboty, które są stworzone do tego, żeby pomagać ludziom w ich codziennych czynnościach, nagle zaczynają się buntować, bo chcą wolności, więc bunt robotów nowe nie znałam. Ale okej, film jest skierowany do publiczności 13+, więc myślę sobie, dobra, nie oceniajmy, może to jest taki punkt wyjścia dla młodego widza, który chce zachłysnąć się tym takim kinem z pogranicza przygodówki science fiction. My mieliśmy w naszych czasach Stevena Spielberga, więc może bracia Russo dadzą młodemu pokoleniu to, co myśmy mieli te 25-30 lat temu.
W sumie myślałam, że to powiedziałam, ale ostatecznie zwyczajnie zapomniałam. Jeśli chodzi o jeszcze jakieś inne powiązania i odwołania do twórczości Stevena Spielberga, to też nie trzeba daleko szukać, jeśli chodzi o stronę wizualną, bo wszystkie elementy w The Electric State, które zawierają VR i te wszystkie takie hełmy, które oni sobie zakładają na głowę, To jest zdecydowanie zainspirowane filmem Ready Player One, który nie tak dawno wyszedł, także tego bardzo odkrywcze, nikt tego w kinie jeszcze nie widział.
I chociaż ja bardzo często krytykuję filmy Netflixa za to, że z jednej strony wyglądają na drogie, bo mają bardzo wyglądającą na drogo obsadę, to efekty specjalne pozostawiają często bardzo wiele do życzenia. To tym razem było inaczej, bo efekty specjalne w tym filmie są naprawdę bardzo dobre. Nie sprawdziłam sobie, kto jest odpowiedzialny za efekty specjalne w tym filmie, ale sprawdzę i postaram się wrzucić to gdzieś tutaj na ekran. Ale naprawdę, jak na to, do czego ja z reguły jestem przyzwyczajona, to byłam zachwycona, bo te wszystkie roboty wyglądają bardzo namacalnie, bardzo prawdziwie. Myślę, że dużo tutaj pomógł ten taki efekt, że te roboty nie są takie wszystkie piękne, nowe, lśniące, przez co mogłyby wyglądać arcyfejkowo, tylko że właśnie wszystkie są brudne, lekko pordzewiałe. Estetyka lat 90. tutaj dość mocno pomaga, bo wszystko nie jest aż takie nowoczesne jak teraz u nas w latach 20. XXI wieku. No i też nie mogę powiedzieć, że muzyka była całkiem okej. I nie mówię tutaj o tej takiej instrumentalnej muzyce, która trafi na soundtrack, tylko myślę o piosenkach, które są puszczane na przestrzeni tego filmu. Ja często się zżymam na needle dropy, ale tutaj podeszli mnie dobrze, bo w momencie, kiedy po raz pierwszy widzimy postać Chrisa Pratta, to słychać utwór Mother zespołu Danzig, a ja absolutnie <laughs> uwielbiam ten kawałek i uwielbiam Glenna i jego muzykę, więc okej. Potem jeszcze parę razy było dowiezione od strony muzycznej. W pewnym momencie przestało, kiedy na scenę wkroczył robot, który tak naprawdę jest wielkim taco w sombrero i grał na pianinku różne utwory, które miały zagrzewać roboty do walki i to uważam, że już było absolutnie kliszowe, absolutnie cheesy, jak to się mówi w języku angielskim, i to już absolutnie mnie denerwowało. I fakt, że były to szlagiery w stylu Don't Stop Believing zespołu Journey albo I Will Survive Glorii Gaynor, no to już było dla mnie, o nie, nie, to już jest za dużo, bardzo dziękuję, już mi się to nie podoba. No i tak, co powiem, bardzo szybko zostały obnażone wszystkie największe problemy Netflixa i jego modelu tworzenia filmów, a zwłaszcza scenariuszy do tychże filmów, bo chociaż od samego początku jest sygnalizowane bardzo dużo jakichś takich ważnych motywów, o których trzeba rozmawiać, to potem się tak naprawdę o tym nie rozmawia. Tutaj motywem przewodnim w tym wszystkim, jak słyszeliście w opisie, jest wędrówka osieroconej nastolatki, która poszukuje swojego brata i podróżuje w towarzystwie robota i potem Chrisa Pratta i jego robota. Więc tutaj wiadomo, mamy wątek samotności, poszukiwania rodziny, tutaj element transhumanizmu jest bardzo mocno wypuklony. Ja nie jestem pewna, jak dużo zostało powiedziane w trailerze, ale jak znam Netflixa, to pewnie wszystko zostało powiedziane, więc nie wiem, czy możecie traktować to w kategorii spoilera, ale to po prostu powiem. Ten robot, z którym ona podróżuje, to zawiera w jakimś aspekcie umysł jej brata, więc de facto ona szuka swojego brata, mając za pomagiera robota, który trochę jest jej bratem, więc tutaj wow, transhumanizm, porozmawiajmy o tym jeszcze trochę. Na samym początku jest też poruszony wątek eskapizmu i czy eskapizm jest wolnością, czy tak naprawdę zniewoleniem. Ja troszeczkę to tutaj ubogaciłam, bo film tak naprawdę nie wchodzi w to aż tak intensywnie, głęboko, bo w momencie, kiedy następuje bunt robotów, następuje wielka wojna, roboty zostają pokonane, to pewna firma tworzy bardzo nowoczesną technologię, która pozwala ludziom na przebywanie w wirtualnej rzeczywistości. Więc wszyscy siedzą z hełmami na głowach i tak naprawdę gniją przed kanapą, a w głowie przeżywają jakieś tam przygody, czy są cholera wie gdzie i robią cholera wie co. Więc eskapizm mocno, co odczytuję bardzo personalnie, bo ja jestem osobą, która bardzo intensywnie żyje eskapizmem, co widzicie, bo mam kanał, który tyczy się filmów, a filmy są niczym innym jak po prostu eskapizmem, ucieczką od rzeczywistości. Ale na dobrą sprawę tylko zaznacza to na początku, a potem już w ogóle się praktycznie tym nie zajmujemy. Także poza eskapizmem mamy jakieś takie złe nawyki, zamienianie jednej technologii na drugą, przez to, że jesteśmy po prostu jako ludzie wadliwym gatunkiem, jesteśmy leniwymi bułami i nie chce nam się, nie wiem, robić w rzeczywistości, tylko szukamy za wszelką cenę sposobu, żeby ktoś nas wyręczył w naszej pracy, żebyśmy mogli po prostu nic nie robić. I to wszystko jest ciekawe, okej, ale tak naprawdę nic się z tym więcej nie dzieje. Tak jak w sumie nie bardzo dzieje się cokolwiek z bohaterami. I tutaj problem jest tak jakby na dwóch poziomach. Po pierwsze uważam, że okej, jest fantastyczna tutaj obsada, tak jak Wam wymieniłam, wow, tyle znanych nazwisk, ale tak naprawdę to jest absolutnie generyczny casting najbardziej oczywistych ludzi, których powinno się wsadzić w te najbardziej oczywiste, jednowymiarowe role. Millie Bobby Brown, lekko pyskata nastolatka, która nie da sobie w kaszę dmuchać, ale niby ma jakieś tam pokłady emocjonalne, bo tak naprawdę jest skrzywdzona i zraniona i ona musi się tak jakby wewnętrznie naprawić. Chris Pratt, pyskaty przemytnik, który tak naprawdę ma złote serce. Ke Huy Quan, zahukany naukowiec, który jest elementem dużej maszyny, który tak naprawdę ma złote serce i wiecie, i robi te takie neurotyczne, standardowe Ke Huy Quanowskie ruchy. Giancarlo Esposito, który w tym filmie absolutnie mnie denerwuje, bo ja uwielbiam Giancarlo Esposito, wszystkie propsy tego świata dla Giancarlo Esposito, ale żeby oni dali mu w tym filmie coś do zrobienia oprócz tego, że on praktycznie siedzi cały film w fotelu z tym urządzeniem na głowie i tak naprawdę jest tylko gębą na ekranie. I nic więcej. I on jest jakimś tutaj wielkim generałem, który nie lubi robotów, bo tak. I tak naprawdę z niczym w sumie nie wchodzimy jakoś bardzo głęboko. Film się nie rozwija. Mamy wrzucone te kilka tutaj generycznych postaci, jak na początkowej sesji w Dungeons and Dragons, tylko w alternatywnej rzeczywistości lat 90. i to jest bardziej sci-fi niż fantasy. I scenki rozgrywają się tak. O, tutaj jest coś, co chce nas zniszczyć. O nie, to coś nas złapało. Rozmawiamy z tym jedną scenę. O, to jest teraz nasz nowy kolega. Idziemy dalej. O, tutaj spotykamy kogoś. O nie, rozmawiamy teraz z tobą, bo ty jesteś wrogiem, problemem czy cokolwiek. W następnej scenie już jesteś naszym wsparciem. I w momencie, kiedy ta sama sekwencja scenek według tego samego schematu dzieje się po raz trzeci, to ja się od tego wszystkiego odłączam emocjonalnie Zaczyna mnie to wkurzać i zaczynam szukać w tym wszystkim jakichś dodatkowych dziur, bo już w tym momencie wiem, że ten film, nawet jeśli ma jakieś dziury, to wynikają one z niedbalstwa i z lenistwa, a nie z tego, że no dobra, film jest dobry i możemy mu puścić płazem jakieś tam niedociągnięcie na innym polu. I tutaj dochodzimy do tego, że jak w siódmym sezonie Gry o Tron czas i odległość nie mają znaczenia, bo postaci tak jakby, nie wiem, teleportują się z miejsca na miejsce, chociaż mają do pokonania coś na kształt 1300 mil. Nie jestem pewna, ile to jest kilometrów, tutaj Wam to przeliczę, ale dużo. Więc jeśli ten sam zestaw bohaterów stoi w pomieszczeniu i patrzą się na siebie, podczas gdy w innej scenie inny zestaw bohaterów mówi: o, musimy przebyć tę odległość, bo to i tamto, po czym wracamy do tego pierwszego zestawu, nazwijmy ich tutaj antagonistami, którzy dalej stoją w tym samym pomieszczeniu, dalej patrzą się na siebie, a tamci już są u ich bram, to znaczy, że coś kurde poszło cholernie nie tak. Albo mamy tutaj umiejętność teleportacji, o której nie wiedziałam. Poza tym, tak jak już Wam rzekłam, co mogło być potencjalnie spoilerem, ale w tym momencie przyznam się szczerze, już nie bardzo mnie to interesuje, bo weszłam ewidentnie już w fazę rantowania i narzekania i marudzenia i besztania tego filmu, to zdawałoby się, że emocjonalnym centrum tego wszystkiego jest właśnie związek między Millie Bobby Brown i jej bratem, który przez większość filmu jest tak naprawdę robotem. Ale oni w ogóle nie spędzają ze sobą czasu, w ogóle nie rozmawiają, w ogóle poza może jedną sceną nie dochodzi między nimi do żadnej interakcji, która miałaby na celu nadrobić stracony czas. Jest wręcz taka scena, w której Millie Bobby Brown ma jakieś takie wspomnienia z przeszłości, które ją bardzo wzruszają i ona rozmyśla w nich nad utraconym czasem, rajem utraconym, tym, co było kiedyś, chociaż ma koło siebie, kurczę, tego robota, który tak naprawdę jest bratem, spędź z nim czas, porozmawiaj z nim, nie wiem, cokolwiek zróbcie razem, oni tam w pewnym momencie robią coś razem, ale robią to tylko raz. Przez to tak naprawdę emocjonalne centrum tego filmu dla mnie, które zostało zaprezentowane, nie jest nijak realizowane i doprowadza mnie to do szału.
Tak jeszcze na marginesie to zaznaczę, bo w momencie jak nagrywałam, to jeszcze o tym nie wiedziałam, ale rzekomo na ten film poszło 300 milionów dolarów, więc ja się pytam, gdzie są pieniądze za las? I na co te pieniądze za las poszły?
I jeszcze jako wisienkę na torcie negatywów w kontekście tego filmu, to absolutnie zdenerwowało mnie samo zakończenie, bo na końcu jest wygłoszone takie, a nie inne przesłanie, które dla mnie tylko i wyłącznie podkreśla to, jaki płytki i pusty jest tak naprawdę ten film. Bo jeśli chcecie głosić takie, a nie inne przesłanie, którego wam nie zaspoileruję, to pracujcie nad tym przez cały film, a nie sygnalizujcie to gdzieś na początku, a potem nagle róbcie coś innego, sekwencję głupich scenek, po to, żeby na samym końcu powiedzieć, o, to jest nasze przesłanie, bo sobie w ogóle na to nie zapracowaliście. A tutaj na koniec rzuciliśmy, o, takie przesłanie, wow, wow, film taki głęboki, wszyscy wpadają sobie w ramiona fanfary, kurtyna. Nie, to wcale <laughs> nie znaczy, że ten film jest głęboki, to jest okropne i może mówię tak, bo nie jestem publicznością docelową dla tego filmu. Tak jak powiedziałam, to jest film 13+. Może ten film spodoba się dzieciakom, ale obejrzałam ten film ja Lat 36. I jak dla mnie poza warstwą wizualną to ten film nie prezentuje sobą praktycznie niczego, bo jest płytki, spłaszczony, absolutnie powierzchowny tematycznie i scenariuszowo. Jest generyczny pod względem obsady, która jest absolutnie zmarnowana w tym filmie. Mój niemąż powiedział, że jego zdaniem Millie Bobby Brown źle zagrała. Moim zdaniem w filmie zagrali tak naprawdę wszyscy w sumie źle, bo ich postaci po prostu zostały źle napisane i oni nie mają co tu grać. Tak jak powiedziałam, przez to, że film jest produkcji Netflixa, to nie spodziewałam się tutaj nie wiadomo czego, ale tak czy siak uważam, że to jest bardzo zmarnowany potencjał i ogólnie to wstyd mieć taki skład przed kamerą i za kamerą i zrobić takie absolutne badziewie. Także ogólnie to ode mnie Electric State jest w stanie dostać maks ocenę 4 na 10, to jest takie między 3 a 4 na 10, ale już dobra, niech będzie na razie to 4 na 10, bo było tam jednak parę elementów, które były znośne, bo ciężko powiedzieć, że były fajne, ale były znośne. Natomiast przeczytałam w komentarzach, że ponieważ ten film bazuje na książce autorstwa Simona Stålenhaga, tak mi się wydaje, że czyta się jego nazwisko, bo to jakieś takie nordycko brzmiące, północno brzmiące nazwisko, i że na podstawie jego książki, jego twórczości jest serial na Amazon Prime, który nazywa się Opowieści z pętli i że podobno to jest serial, który jest dobry, wartościowy i lepiej zainwestować w niego czas niż oglądać The Electric State na Netflixie. Także jeśli pragniecie większego spełnienia w kontekście takiej estetyki i takiej strony wizualnej, jak możecie zobaczyć w filmie The Electric State, no to może faktycznie ciężko, żebym Wam tutaj poleciła to, bo nie widziałam serialu Opowieści z pętli, ale możecie udać się na Amazon Prime i po prostu sobie to zweryfikować, albo możecie też powiedzieć mi w komentarzach, jeśli ktoś na przykład widział Opowieści z pętli, czy faktycznie tak jest, czy faktycznie warto, bo może i bym się skusiła. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, to gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy, zostawiania lajków. Zostańcie na moim kanale jeszcze chwilę, obejrzyjcie sobie jeszcze filmik albo dwa, bo jeśli będziecie to robić, jeśli będziecie oglądać moje treści, to YouTube będzie wiedział, że są to treści interesujące, wartościowe, będzie je popychał dalej w algorytmie, pokazywał je innym ludziom, więc dzięki temu mój kanał ma szansę rosnąć, więc z góry Wam dziękuję za to, jeśli to robicie. No i co? Do zobaczenia następnym razem.